Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, jestem ubrany y, odświętnie, ponieważ dzisiaj czuję, że będzie piękna legenda na filmie. Jeżeli ty też w to wierzysz, Byniu, to zostaw łapkę w górę już na samym początku, żebyś później już miał spokój, żebyś nie zapomniał. Ciebie to nic nie kosztuje, a mi pomaga. Także, y, moi drodzy, witam was serdecznie na odcinku. Dzisiaj zaczynamy sobie od Herosa, którego na odcinkach nie może zabraknąć, czyli złodzieja. Czekam sobie na Smurfa oraz na... Y, Tan, na doktora Japczana, tak, doktora Japczana i za chwilkę sobie bijemy tego pięknego herosa. Przypominam, że dzisiaj najprawdopodobniej odbędzie się stream około godziny osiemnastej, no raczej tak dziewiętnastej, pewnie dziewiętnasta trzydzieści, czyli tak jak wczoraj. Dziękuję także wszystkim osobom, które wczoraj były na streamku, ponieważ wczoraj był mega, mega, mega fajny stream, mega dobrze się bawiłem, także dziękuję wam jeszcze raz za obecność i mam nadzieję, że widzimy się również dzisiaj wieczorem. Yy, doktor Japczan przyszedł, czyli jeszcze yy, musi przyjść Smurfik. Aha, napisał, na złotka nie idę, jak coś Pierka życzy. Aha, no dobra, no to w takim razie bijemy. Pier, C B K, klepa oczywiście, także klepiemy legendarny pierścień piękny, tylko zobaczę, czy wszystko się nagrywa tak jak powinno. Widzę, że tak, także możemy sobie bić, moi drodzy, pięknego złodzieja. No i być może okaże się, że ten odcinek zostanie już otwarty pięknym dropem, a ten drop, moi drodzy, to będzie skrzynka, której ja oczywiście nie biorę, ponieważ mam już strój złodzieja, dlatego nie będziemy zabierali możliwości złożenia tego stroju innym, dlatego doktor Japczan zdobywa skrzynkę, a ja lecę szukać kolejnych herosów. I szybka informacja, moi drodzy, dzisiaj też mam otwarte okno, bo jest w cholerę duszno, nie wiem, no jest taka parnota jest straszna na dworze, dlatego jeżeli są jakieś szumy, to przepraszam bardzo. I szybko jeszcze taka sprawa, można powiedzieć, moi drodzy, no organizacyjna, może to złe słowo, ale też wczoraj na streamku o tym rozmawialiśmy, dlatego wam to y, podbiję również na, na filmie. Y, to, co się dzieje właśnie przy podziałach łupów, czyli nie mamy podświetlonego na żółto i pogrubionego swojego niku i co otrzymaliśmy, dzieje się nie tylko u was, nie u ciebie na serwerze, nie u mnie tylko, y, nie jest to wina dodatku ani motywu, tylko po prostu coś się y, po prostu w Margonem zepsuło, także, także na pewno też coś takiego macie na czacie, moi drodzy. Y, dajemy sobie zasłonki i bijemy karmazynowego, karmazynowego mściciela, bo nikt nie chce już na niego przyjść, dlatego robimy sobie krok do przodu, klikamy sobie jeden prawy przycisk myszy, klikamy sobie prawy przycisk myszy, idziemy do przodu, robimy jeszcze jeden cios i mamy piękną kolczugę gniewnej pożogi, którą sobie bierzemy i lecimy szukać kolejnych herosów. Znaleziona czarująca Atalia przeze mnie, moi drodzy, jeszcze tylko na slash G napiszę, że ręce X podpis, cztery osoby w grupie, nikt już więcej nie idzie, także możemy sobie tą Atalię, moi drodzy, ciorać. Także cztery osoby w grupie, mm, możecie obstawić sobie dropy w komentarzu najlepiej i jeżeli zgadniesz drop z czarującej Atalii, który obstawisz właśnie w komentarzu, to dostaniesz ode mnie serducho przypięte, normalnie tak o, żeby nie było kurde, że, że to jest wszystko ustawione, to ja też obstawię drop. Wydaje mi się, że z czarującej Atalii dropną heroiczne miotły i unikatowa mikstura, yy, no to taka, ten taki dżemik, jak to, jak to czasami przez niektórych jest zwany, także według mnie heroiczne miotły i unikatowy dżemik.
Dżemik, albo dżemik, dżemik, nie? Chyba się mówi. Mówicie dżem czy drzem? Bo znam osoby, które mówią też drzem, ale wydaje mi się to dość dziwne, dlatego ja mówię dżem i, i wtedy jest pokczamp, no co to dużo mówić. Bijemy sobie czarującą Natalię, teraz w ogóle też była e, trochę beka, bo zadzwonił mi domofon, poszedłem odebrać i przez domofon słyszę komornik. Mówię, kurna, ty co jest? I, i przyszedł ziomek, komornik faktycznie i, i ten, i szukał jakiejś tam babki, a się okazało, że ta babka wcześniej wynajmowała mieszkanie to, e, które, które my teraz wynajmujemy i ścigał sąd i w ogóle, także dymy, kurwa, mazną, kurwa, fest, nie? Dymy były, widzowie, ale na szczęście nie przyszedł do nas. Dżemik trafił unikatowy, heroiczne miotły zamieniły się w mojej przepowiedni na talizman wiedźmy oraz na gorącą kulę wiedźmy, dlatego no weźmy sobie tą miksturkę unikatową, resztę xnijmy i zobaczmy, czy obłąkany łowca orków być może stoi nawet. Także, kurczę, pieczony pogies. Leitarian tutaj nas zaatakował z Japczanosem i ja jestem w grupie, a Leitarian jest sam. Nie wiem czemu. Pewnie może do miasta chciał, a może po prostu chciał się sprawdzić, czy, czy damy mu radę, moi drodzy. Także, także, także bijemy. Za chwilkę pójdę szukać jeszcze obła i jako że jestem rozstawiony na E dwa, to sobie je ubijemy, bo jestem na E dwa rozstawionej akurat na S K, jeżeli chodzi o, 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 o Don Juana Tenorio. Co prawda byłem też zastępcą moim rozstawionym. Po co on nas bije, kurde, bo nie rozumiem tego. Aha, dobra, poddał się, czyli po prostu się do miasta. Okej, to już się przelogujemy do, do, do Don Juana Tenorio i ubijemy sobie S K. Ubił też bym na moim zastępcy Ducha Władcy Klanów, ale akurat Tinere wszedł do gry, także nie będziemy go wywalali z gry i, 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 i niech sobie gra chłopak na spokojnie, kurczę pieczone i, i, i o, budki tutaj zwykłe z Bragarta. Jeszcze się upewnię, bo był fursz zajęty do dziesiątego maja. Fury Sychy, tak, do dziesiątego maja, dzisiaj jest jedenastego maja, dlatego będziemy mogli sobie go uciułać, a póki co bijemy sobie jeszcze pięknego z Juga, też te same zwykłe buty, co z Bragarta i z Fursza, który był do wczorajszego dnia zajęty, dropi nam zwykły szyszak mistrza miecza. I jeszcze tylko pramatka i lecimy szukać herosów. No, te dwójki jakoś tak może zbytnio nie, nie siedzą na, na tych odcinkach. Ja też wolę herosów bić i jest to dla mnie na pewno ciekawsze, dlatego te dwójki będziemy sobie ograniczali. Idę szukać, no chyba tego obła, kurde. A to dobra, to idziemy szukać obła i mam nadzieję, że za chwilkę się na nim widzimy. Mamy, moi drodzy, kolejnego herosa i jest to heros z tego najwyższego przedziału, w sumie najwyższy, nie, nie najwyższy. Czemu ja zawsze mówię, że T P Jolot to jest najwyższy levelowo heros z Margonem? To nie jest oczywiście najwyższy levelowo heros Margonem, ponieważ najwyższym levelowo herosem Margonem, według mojej nieograniczonej wiedzy margonemskiej, jest oczywiście młody smok z levelem dwieście osiemdziesiątym drugim. Jeżeli o herosów, jeżeli chodzi o herosów zwykłych, takich codziennych, powszechnych oczywiście. Bijemy T P Jolotla, bardzo, bardzo, bardzo dawno go nie biłem. Wczoraj próbowałem go znaleźć na streamku, ale go nie było niestety. Na szczęście dzisiaj Tinere expiąc sobie znalazł tepka, zajął legendarną czapkę i bijemy sobie go w sześć osób. Dropi nam, moi drodzy, ależ to będzie ostatni cios ze strony Kleściora.
Uwaga, uwaga, ładujemy manę, żeby była piękna legenda. Niestety jej nie ma, ale mamy skrzyneczkę, którą sobie bierzemy i zaczarujemy tak, żeby, żeby na pewno złapać skrzynkę, yy, czy jakiś drop po prostu, który chcecie i macie, koniecznie potrzebuje łapkę. Musicie delikatnie tak sobie o właśnie poskipować, że nim nie chcecie, system zwariuje w końcu i finalnie bierzecie łapkę, koniecznie potrzebuje i tej skrzynki nie dostajecie. Także to był sposób na to, jak nie złapać skrzynki, a teraz wam pokażę sposób yy, klaśnięcia na znajdzienie, yy, znajdzienie, o Jezus, na znalezienie herosa. Także klasnę teraz tako. I mamy opętanego paladyna, moi drodzy, dlatego witam was serdecznie. Cztery osoby w grupie, jako że y, zająłem legendarny hełm na postacie fizyczne, czyli o właśnie taki jak tutaj, jak tutaj posiadam, no to oczywiście... No co to jest? No, no, daj mnie to. Dobra, akceptuj to, dziękuję ci bardzo. Yy, dla ciebie Hada, nie wiem kim jesteś, ale, ale dziękuję ślicznie. Hełm fizyczny zaklepany, moi drodzy, czyli C B K taki właśnie, o. Yy, no i bijemy oczywiście w oczekiwaniu właśnie na taki piękny hełmor. Ogólnie to mamy, moi kochani, dwóch tancerzy i mamy wojownika i mnie wojownika. Czyli jeżeli spadnie legendarny hełmik, to ja mam na niego sto procent. Jeżeli spadnie zbroja, to każdy z nas ma na nią po dwadzieścia pięć procent. Jeżeli spadnie hełm na Maga Tropa, każdy z nas również ma na nią po dwadzieścia pięć procent. Dlatego ciekawe jest to bicie pod względem właśnie rozdzielenia dropów. Ciekawe jak to się, jak to się potoczy. Doktor Japczan troszkę chyba awczył, ale już bijemy opka. Cztery osóbki. I dropi nam unikatowy złoty naszyjnik paladyna, miecz ze szmaragdem oraz kusza pomylonych myśli. I my bierzemy sobie tylko tą kuszę pomylonych myśli, bo jest heroikiem, oczywiście jej... A, dostajemy ją! No właśnie, przez to, kurczę, co już wam pokazywałem dzisiaj, czyli właśnie przez to, że nie ma tych takich pogrubionych i kolorowych naszych ników w podziale łupów, to ja nigdy nie ogarniam, że dostałem jakąś rzecz i zawsze mówię, o, nic nie dostałem, no bo nie widzę tego pogrubionego i kolorowego yy, napisu. A się okazało, że dostałem, kurczę, kuszę i to bardzo ładną, która się znajduje, o właśnie, nie, nie tutaj, o tutaj się znajduje, także bardzo ładna, yy, bardzo ładna. A może wrzucimy to od razu w ten, może wrzucimy to w zbroję od razu, yy, także ulepsz, ulepszmy sobie tą zbroję. Wiem, że zbroję ulepsza się zbrojami, ale, ale kto pytał, dlatego ulepszymy sobie i tu w ten sposób wrzucamy unikaty heroiki, wrzucam yy, na przykład w zbroję czy, czy w jakieś inne rzeczy, tylko po to, żeby po prostu oczyścić sobie nieco torby yy, z zawalonymi, zawalonych itemków, które mi tutaj, no jak zresztą widać, jest ich dość sporo, dlatego trzeba co jakiś czas te rzeczy, te rzeczy, te, no te rzeczy po prostu wrzucać do ulepszania, żeby sobie czyścić torby piękne. To jeszcze mamy do wrzucenia i do wrzucenia mamy jeszcze to i to mamy do wrzucenia i się zbliżamy ogólnie na plus jeden zbrojki heroicznej. A ulepszamy tylko heroikami i unikatami, także, także bardzo, bardzo fajnie. Mi się wydaje, widzowie, że kurwa dzieci czy, czy młodzież w obecnych czasach, mimo że ja też do tej, do tej młodzieży należę, prawda? Czy młodzież teraz, widzowie, Ma jakieś, kurwa, inne wyobrażenie o świecie, że nie wiem, jak nie będą pracowali, to nie wiem, opłaty się, kurwa, same za nich zrobią, że może, kurwa, nie wiem, nie pójdę na studia, bo, bo zostanę jebanym influencerem, kurwa, i w ogóle. Nie wiem, mo- może faktycznie to, że ten świat influencerów się tak rozwinął i, i wszędzie tego jest pełno, kurczę, nie, niejednokrotnie są to idole dla, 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 dla młodzieży, jacyś tam youtuberzy, instagramerzy, tiktokerzy i tak dalej, i tak dalej, to oni sprawiają, że, że te dzieci sobie tworzą inne wyobrażenie o rzeczywistym świecie. No naprawdę, kurwa mać. Ja, no, nie wiem, kurwa, szczerze dla mnie to jest nie, niemożliwe, kurwa. Fagata mówi, że ja pierdolę, mamo, płaczę, kurwa, bo będę musiała pójść na studia i się pouczyć. Albo będę musiała pracować. No nie, kurwa, lepiej zrobić sobie zdjęcie, nie? I z tego mieć pieniądze. No w sumie lepiej to zrobić, oczywiście. O, o Jezus! O Jezus Maria! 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 O Jezus Maria, widzowie! O Jezus Maria! O Jezus Maria! Kolia łowcy dusz, o Jezus Maria! Legenda z S K! O Jezus Maria! Kochanie, dropnąłem legendę. Przepraszam bardzo, że się drę. Wiem, że już chcę spać, ale dropnąłem legendę. Jezus, po taki powrót na YouTubie. Taki powrót na YouTube, widzowie. Miesiąc mnie nie było, piąty dzień wróciłem. Piąty dzień, piąty dzień grania i jest, kurna, legendarny, kurde, naszyjnik Kolia łowcy dusz, widzowie. dwudziesta trzecia trzydzieści dziewięć, dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kocham życie, widzowie. Kolia łowcy dusz, Bragart, kocham cię. Nigdy, widzowie, z Braggarta nie dropnąłem legendę. Mimo że teraz już się legendy zmieniły, są totalnie inne, to z S K dropnąłem legendę tylko ze Ziuga chyba dwie, z Pramatki chyba dwie, z Fursza chyba dwie, z Braggarta nigdy, czy na starym Braggarcie, czy na nowym, nigdy nie dropnąłem legendy. O, teraz mamy Kolię łowcy dusz. Margonem brak wiary w legendę na streamie. Dokładnie taki jest tytuł dzisiejszego streama. A jednak, widzowie... No chuj mi w dupę, tyle powiem, widzowie. Nie wierzyłem. Chuj mi w dupę za brak wiary. Jebać tych, co nie wierzyli, czyli mnie jebać. <sighs> Kolia łowcy dusz. Nawet nie wiedziałem, że taka lega z tego dropi. <laughs> Dusza Walera. A Valeris tutaj stał, widzowie, po ten naszyjnik. Pokażemy mu go może, co? Ale on po, po niego zszedł? Czy... Czemu Waler tu już nie stoi, widzowie? Łapka w górę, widzowie. Łapka w górę, żeby ładny odcinek wyszedł. Czy ja w ogóle mam jeszcze ten chemik? Mam, dobrze. Czy to jest on? Fre- Freigmeister, tak? To jest on chyba, dobra. Dobra, to Waler, mów, ile dasz za ten naszyjnik?
I może się dogadamy. Bo to jest ostatnia legenda, jakiej ci brakuje do E Q. No to wiesz, że cena kurna nie może być niska, prawda, przyjacielu? <laughs> No dokładnie, dokładnie. Może się dogadamy jakoś, kurczę, pieczone. No widzowie, wiecie jak jest, kurczę. Valeris, pomimo tego, że bardzo potrzebuje tego naszyjnika, to jednak to nie są tanie rzeczy, nie? Waler ogólnie bardzo długo stał na tym bragarcie, widzowie. I to bardzo, bardzo długo stał na tym bragarcie, muszę wam powiedzieć. Dobry to jest moderator. Z Valerisa, muszę wam powiedzieć. Naprawdę. Valer jest groźny. A jak potrzebuje, widzowie, tego naszyjnika, to niego sobie weźmie, widzowie. Mi ta lega nie jest potrzebna. Gratulacje, Valeris, nowej legendy. Waler nie był Margo, a dropi legendę! Napisał mi, że sześćset milionów może dać. Masz za darmo, Valeris, mi nie jest potrzebna ta legenda. Zobacz, jakie ja mam herostrzałki. Co, ja będę jakąś legendę trzymał gównianą, widzowie, jak tu herostrzały od błyskawic na tropę jest Sasito. Kurna, widzowie, jak z kimś sobie gram czy coś, zresztą Waler dobrze moderuje streamy, to co ja mam od niego kasę brać, widzowie? Po co mi ta kasa? Miło z twojej strony, Bescior, trzeba wspierać niepełnosprawnych ludzi. Piękne to było, piękne. Ostatnim herosem w dzisiejszym filmie będzie piekielny kościej, którego znalazł król Sanktuarium, a król Sanktuarium to jest Valeris, który dzisiaj był już na odcinku yy, obecny właśnie w tej formie, moi drodzy, legendarnej i jakże, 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 jakże przyjemnej, prawda? Dla nas wszystkich, moi drodzy, w końcu odblokowaliśmy się z tymi legendami. Mam nadzieję, że te legendarne odcinki będą na kanał wchodziły niezmiernie często, bo będzie nam dopisywało przeogromne szczęście. Czekamy oczywiście na zbrojkę, na zbrojkę. Zbrojka jest zajęta, czekamy oczywiście na grupę i za chwilkę sobie tego kostka bijemy, żeby pięknie, a już bi nawet bijemy, okej, nawet już bijemy tego kostka, czyli nikt już na, na kostka więcej nie idzie, okej, no dobra, mi to pasuje. Oczywiście longiem nagramy to zakończenie. Jeżeli taki odcinek Wam się spodobał, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, yy, subskrybuj kanał, jeżeli chcesz być na bieżąco, Instagram Beścior oczywiście i jeżeli chcesz odblokować sobie emotki oraz inne piękne bonusy, to oczywiście wejdź na, znaczy wejdź, kliknij niebieski przycisk tuż obok przycisku subskrypcji, przycisk wesprzyj i dołącz do elitarnego grona. Yy, no, no i tyle, no byniu. No. Możesz to zrobić na streamku, to wtedy dostaniesz e, oficjalne przywitanie żółwikiem oraz dostaniesz e, na przykład szansę wygrania wysłużonego toporu kościeja. Pozdrawiam serdecznie, dużo zdrówka dla Was, dobrych dropów, trzymajcie się i cześć. Dobra, nie wyszło, nieważne.